Raz w miesiącu znajdujemy dla Was bardzo ciekawą ofertę na Allegro. No i dzisiaj to udało nam się połączyć z recenzją bardzo ciekawego produktu, jakim jest Surface Go 2. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić Surface Go 2, to możecie to zrobić na Allegro i odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I w sumie możecie zastanawiać się, dla kogo jest ten sprzęt, bo to niby komputer, no ale jednak nie do końca, bo możemy sobie tę klawiaturę odpiąć i mamy tutaj bardzo fajny 10,5 calowy tablet z Windowsem 10. No i muszę przyznać, że kiedy korzystam z tego urządzenia, to widzę przede wszystkim jego świetną jakość wykonania. I żaden tablet, nawet iPad, którego ostatnio chwaliłem, takiej jakości wykonania nie ma. To jest naprawdę arcydzieło inżynieryjne, tak można powiedzieć. To jest ładne, to jest przemyślane, to jest schludne. Tutaj wszystko ma swoje miejsce. No i zaraz Wam to pokażemy. No bo generalnie problem z tymi tabletami jest taki, że nie da się z nich korzystać jak z komputerów. A tutaj dzięki takiej właśnie nóżce już możemy taki tablet trzymać na kolanach. No ale to nie jest jeszcze to samo, nie mam klawiatury. No dobra, ale bierzemy tutaj klawiaturę, która jest magnetyczna i już można powiedzieć, że mamy laptopa. I z tym naprawdę wygodnie da się pracować w praktycznie każdych warunkach. Nie chcecie mieć płaskiej klawiatury, bo takiej nie lubicie i wolicie uchyloną? Proszę bardzo, robicie tak. I już macie także taką uchyloną klawiaturę. Wolicie, żeby to było nachylone pod innym kątem? Proszę bardzo, można tak, można tak, można tak. Ja to naprawdę dobieram ten kąt dowolnie, więc ten tablet zamienia się w komputer i to jest komputer w pełni funkcjonalny i bardzo dobrze wykonany, jak wcześniej powiedziałem. W tym momencie warto powiedzieć też o tej klawiaturze, za którą niestety trzeba dopłacić, bo nie jest dołączona do zestawu i to jest klawiatura nie tylko świetnie wykonana, nie tylko z fajnym skokiem, ale także podświetlona. I możecie się zastanawiać, co to za dziwny plastik tutaj, a to nie jest plastik, tylko to jest materiał, który się nazywa Alcantara. Jak się tego dotyka, no to jakby się głaskało zwierzątko, lamę albo misia, nie wiem, bardzo mięciutkie, jest fajne i mi się podoba. I tak naprawdę moim zdaniem to jest jeden z najładniejszych tego typu sprzętów dostępnych na rynku. Więc jeżeli lubicie małe urządzenia, jeżeli lubicie sprzęty przemyślane i takie niecodzienne, to na pewno jest coś dla Was. I warto tutaj zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że to jest urządzenie odpowiednio szybkie do większości zadań domowych. Ja Wam nie będę ściemniał, że tutaj odpalimy każdą możliwą grę, że to będzie śmigać jak cudo, jakieś crysisy i w ogóle w najwyższych detalach. Nie, bo to nie jest do tego. To jest do pracy biurowej. Jeżeli chodzi o Worda, Excela, przeglądarki, oglądanie filmów, do tego wszystkiego to się jak najbardziej nadaje. Slack, Microsoft Teams, no mógłbym tak wymieniać długo, w sumie skończyłem. No i tak naprawdę, jeżeli szukacie małego sprzętu do takich zadań, to Surface Go 2 powinien się Wam spodobać. Ale jeżeli jesteście użytkownikiem, który albo gra, jak wcześniej mówiłem, albo zajmujecie się obróbką wideo, albo zdjęć, albo czymś innym bardzo wymagającym, jakimiś projektami w CAD-zie, no to trzymajcie się od tego z daleka, Bo tutaj moc obliczeniowa będzie za mała, nie będzie do tego, ale dla mnie, skoro ja się zajmuję naprawdę prostą pracą biurową, mailami, pisaniem tekstów i tak dalej, no oglądaniem YouTube'a, Netflixa, mi to było jak najbardziej wystarczające. No dobra, jakie mam tutaj wersje specyfikacji? Powiem wprost, że najniższa wersja ma 4 GB RAMu i o niej zapominamy, no bo wydawanie w 2020 roku sprzętów z Windowsem i 4 GB RAMu powinno być zakazane, tak po prostu. A taka rozsądna wersja, z której ja tutaj korzystam, kosztuje ponad 2600 zł i ma procesor Pentium, ma 8 GB RAMu, ma 128 GB pamięci wewnętrznej, SSD. Ale jeżeli ktoś uzna, że to dla niego za mało, to może wybrać wersję z procesorem Core M i także w wyższej wersji tego produktu jest dostępny modem LTE, bo tutaj w tym modelu, którego ja używam, modemu LTE nie ma i mogę korzystać tylko z łączności Wi-Fi. Skoro powiedziałem o standardach łączności, to warto jeszcze pokazać, co ten tablet ma. Wyjście słuchawkowe, port USB-C, mamy także takie magnetyczne gniazdo ładowania, zupełnie niestandardowe, a jak tutaj jeszcze odegniemy tę nóżkę, to widać slot na karty microSD. I ktoś powie, a gdzie tu jest pełnoprawny port USB? No raczej w tablecie takie rzeczy się nie mieszczą, więc nie jestem o to zły. Ktoś inny powie, no ale tutaj mamy taki port ładowania niestandardowy, a jak zgubię tę ładowarkę, to już mówię, naładujesz tablet za pomocą USB-C, nawet z powerbanka obsługującego USB-C Power Delivery. A ktoś inny powie, że tutaj nie ma żadnego wyjścia obrazu, a ja mówię, że jest, bo tutaj w tym USB-C mamy też Thunderbolt, czyli możemy tym ładować, przesyłać dane oraz przesyłać obraz i to się świetnie sprawdza, kiedy właśnie jednym takim kablem podłączymy Surface Go 2 do dużego monitora, bo wtedy ten jeden kabel przesyła obraz, ładuje urządzenie i sprawia jeszcze, że Surface współpracuje ze wszystkimi akcesoriami, które są podpięte bezpośrednio do monitora. No i tutaj tak naprawdę na chwilę zmieniamy scenerię, mamy Surface'a, mamy monitor, nie jakiś nowy, bo jego mam od 2 lat, mamy kabel USB-C prowadzący do monitora, robimy tak, no i tak naprawdę dzieje się magia. Jak widać, tutaj ekran został rozszerzony, tutaj widzę na ikonce, że urządzenie się ładuje, no i do tego, jak widzicie, mam tutaj podłączony jeden kabel. Z kolei myszkę i klawiaturę mam podłączoną z tyłu do portów USB-C w monitorze, a tutaj swobodnie mogę z tego korzystać, to wszystko po prostu działa. I to jest jedno z tych rozwiązań, które ja po prostu ubóstwiam, bo te porty Thunderbolt sprawiają, że nie musimy bawić się już w żadne stacje dokujące i tak dalej. Wystarczy, że mamy w miarę nowy monitor, mamy akcesoria podłączone do niego i jednym kabelkiem sprawiamy, że nie tylko laptop, ale także taki mały tablet zamienia się w bardzo fajny komputer stacjonarny do pracy biurowej.
Jednak kiedy akurat nie mamy pod ręką dużego monitora, to musimy korzystać z tego ekranu wbudowanego. No i co tutaj dużo mówić, ten ekran jest naprawdę ładny, on świetnie nadaje się do czytania zarówno jakichś tam codziennych treści, jak też komiksów. Bardzo miło mi się z niego korzysta i co ważne, to jest tablet, więc to jest ekran dotykowy. Ale to, że możemy sobie dotykać ekranu, nawet w komputerze, to nie jest absolutnie nic nowego. Fajne jest to, że mamy do dyspozycji taki rysik i kiedy odpalimy na przykład taki zaawansowany program do obróbki graficznej, tutaj polecam Microsoft Paint, wszyscy profesjonaliści z niego korzystają, w nim da się zrobić naprawdę wszystko i jak jesteś smutny na przykład i masz taki rysik i rysujesz tak i już wesoły jesteś. Tutaj naprawdę możliwości są nieograniczone, a już tak na serio. Ten rysik jest naprawdę genialny. Bardzo dobrze się nim pisze, bardzo dobrze się za jego pomocą rysuje, więc taki Surface Go 2 może służyć między innymi do podpisywania dokumentów. Więc naprawdę mamy tutaj mnóstwo różnych zastosowań, grafika, dokumenty, nawet precyzyjne wybieranie niektórych elementów i tak dalej. Ale tak naprawdę pojawia się tutaj jeden problem, ponieważ ten rysik nie jest dołączony do zestawu, więc jeżeli kupicie tego Surface'a, to w sumie od razu możecie szykować portfel na dodatkowy wydatek w postaci tego rysika. Z takich niestandardowych rzeczy, o których warto powiedzieć, to jeszcze kamerka i mikrofony. Ktoś powie, no ale to wszędzie jest tak samo kiepskie. No tutaj właśnie jest bardzo fajne. Bardzo mnie to zdziwiło, ale z drugiej strony Microsoft kieruje ten produkt także do nauczycieli oraz uczniów. Była właśnie pandemia, nauczanie zdalne, więc wiemy, jak bardzo to ważne są elementy. No i właśnie ta kamerka ma bardzo, ale to bardzo dobrą jakość wideo. Do tego mamy tutaj drugą kamerę z tyłu, która się świetnie nadaje na przykład do skanowania dokumentów, a mikrofony też są naprawdę niezłe, więc do takiej pracy typu Slack, Microsoft Teams, spotkania zdalne, nauka zdalna, Surface Go 2 nadaje się wprost perfekcyjnie. I warto powiedzieć tutaj jeszcze o zaawansowanym systemie skanowania twarzy, bo mamy tutaj technologię Windows Hello, czyli nie musimy wpisywać za każdym razem hasła, PIN-u i tak dalej, tylko po prostu skanujemy swoją twarz. Ktoś powie, no ale to niebezpieczne, bo to zwykła kamerka. Właśnie nie, bo mamy tutaj taki skaner podczerwieni, który skanuje naszą twarz w 3D. Po pierwsze, działa to szybko, po drugie, jest bezpieczne, więc po raz kolejny bardzo fajna rzecz. W paru słowach warto powiedzieć także o oprogramowaniu, które jest tutaj zainstalowane i że niby Windows 10. No to nie jest zwykły Windows 10, bo to jest Windows 10 Home Edition S, czyli Secure. I to oznacza, że nie można tutaj instalować aplikacji spoza sklepu Microsoft Store, jeżeli ktoś już chce narzekać, że no to ja wielu programów nie zainstaluję, bo tutaj jest ograniczony wybór, a ja chcę mieć wszystko. Spokojnie, ten tryb bezpieczny S można wyłączyć, wtedy Windows 10 Home Edition S zamienia się w zwykły system Windows 10 Home Edition Ale kiedy już raz wyłączycie ten tryb, nie będziecie mogli do niego wrócić, więc poważnie zastanówcie się, czy będziecie chcieli to zrobić. I mówię tutaj wiele pozytywów, ale jedna rzecz mi się w tym tablecie nie podoba. Kiedy czytałem dokumentację na jego temat, specyfikacje i tak dalej, to przeczytałem, że on ma działać 10 godzin na akumulatorze i myślę, bardzo dobry wynik. No może nie na taki tablet typowo jakiś multimedialny, ale jak na komputer do podstawowej pracy, w końcu tutaj mamy pełnego Windowsa, dobry czas, naprawdę nie będę narzekał. Ja nie wiem, skąd ci ludzie wzięli te 10 godzin. Mieli przerwę parogodzinną w środku, nie wiem po prostu, bo mi ten sprzęt wytrzymuje 6, 7 godzin, 8 raczej nie, 9 nie zauważyłem, no 10 to w ogóle, absolutnie. Więc jeżeli się nastawiacie na to, że o, wezmę sobie mojego Surface Go 2 i nie muszę brać do niego żadnej ładowarki ani powerbanka, bo on mi wytrzyma przecież cały dzień pracy, to nie, nie wytrzyma. Trzeba o tym pamiętać, czas 6 godzin też jest ok, no ale to jest grube przekłamanie względem tych 10 godzin. No i teraz warto zastanowić się, dla kogo to jest sprzęt. Z jednej strony dla uczniów, nauczycieli praca zdalna. Dla studentów także, bo można tutaj wykonywać fajne notatki za pomocą tego rysika, jeżeli go dokupimy. Ale no to jest dosyć drogie, no bo za rozsądną wersję płacimy 2699 zł, do tego jakieś 450 zł za klawiaturkę, już się robi ponad 3000. Dodajmy do tego rysik i robi się już grubo ponad 3000, więc troszeczkę za dużo jak na sprzęt dla ucznia i dla nauczyciela. No chyba że ktoś jest naprawdę zamożny, to ok. Bardziej przemawia do mnie, że Microsoft pozycjonuje to jako drugi sprzęt dla użytkowników biznesowych, czyli masz dużego laptopa albo komputer stacjonarny w domu, ale potrzebujesz też czegoś małego, kiedy jedziesz już na delegację. Że nawet nie wiesz, czy użyjesz tego komputera, ale chcesz mieć coś bardzo lekkiego, czego nawet nie zauważysz, co w razie czego się przyda. No i tutaj ten świetnie wykonany, odpowiednio szybki, bardzo fajny, biznesowo wyglądający Surface Go 2 moim zdaniem jak najbardziej się sprawdzi i tutaj nawet dla użytkownika biznesowego ta cena nie będzie jakoś strasznie przesadzona, więc to absolutnie kupuję. Ale już odrzucając obiektywizm, to mi się bardzo, ale to bardzo podoba. To jest ładnie wykonane, no to jest piękne po prostu. To jest naprawdę małe dzieło sztuki. I gdybym miał sobie kupić coś, co mi się po prostu podoba, to byłby jeden z tych sprzętów, nad którymi bym się zastanowił. Więc jeżeli potrzebujesz małego komputera, który pozwala na pracę biurową i do tego ma być ładny, mały, a cena jest w tym przypadku drugorzędna, no to Surface Go 2 sprawdzi się jak najbardziej. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić tego Surface Go 2, to możecie to zrobić z linków, które znajdują się pod filmem. Prowadzą one do znalezionych przez nas okazji na Allegro.